Zaczyna się robić coraz cieplej, zaczyna się robić coraz goręcej, zaczyna się robić coraz piękniej. Zaczyna się robić coraz sympatyczniej. A dlaczego? A dlatego, że znowuż siebie widzimy. Wy widzicie mnie, a ja prawie widzę was. Godzina 15, informacyjny 7dejs. Zaczynamy! Dokładnie tydzień temu kardynał Jorge Bergoglio został wybrany na nowego papieża i przyjął imię Franciszek I. To bardzo interesująca informacja. I teraz jak nowy papież łączy się z informacyjnym 7 Daysem? Oto jest pytanie. Okazuje się, że po pierwsze, były chomik informacyjnego 7 Daysa, mówię były, bo już nie żyje, nazywał się Jorge. A po drugie, pies informacyjnego 7 Daysa, którego czasami wynajmujemy do naszych odcinków, nazywa się Pancho. A co to znaczy Pancho w języku hiszpańskim? Franciszek. Jest to dokładniej zdrobnienie od słowa Franciszek, czyli koneksje są. Oto Pancho Franciszek I.
Habemus Papam.
Dzwonimy do właściciela Pancha, żeby zapytać o pewne ważne kwestie, bo jesteśmy portalem informacyjnym. Oni są w trakcie mszy świętej.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Poważny temat, rzetelna relacja. A my z naszymi newsami przechodzimy dalej, tym razem do Republiki Południowej Afryki. Jak donosi fakt, w zeszłą środę odbył się tam bardzo interesujący ślub, bo ślub pomiędzy 8-letnim chłopcem a jego 56-letnią babcią. Teraz dlaczego w ogóle taki ślub się odbył? Ano dlatego, że podobnież dziadek tego małego 8-letniego chłopca przed samą śmiercią powiedział mu: słuchaj stary, ty musisz poślubić swoją babcię, bo ja inaczej nie zaznam spokoju ducha. No i co wtedy zrobił chłopiec? Poślubił ją. A jeżeli martwicie się, a na pewno się martwicie, co dalej będzie z tym chłopcem i jego aktualną żoną, to nie martwcie się. Mama chłopca mówi spokojnie, to był tylko rytuał, nie ma mocy prawnej. Tak naprawdę tylko po to się to wszystko działo, żeby uspokoić duszę dziadka.
A czy oni spędzą ze sobą noc poślubną?
To jest dobre pytanie. Jak to sobie wyobrażasz? Ośmioletni chłopiec jest mniej więcej taki, a jego pindoleiro jest mniej więcej taki.
No to jest, pamiętaj, że to jest murzyn.
<laughs> Rzeczywiście. O! I otrzymujemy telefon. To jest właśnie, dzwoni do nas w tym momencie właściciel Pancza, odbieramy. Halo?
Halo?
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do właściciela Pancza z tej strony informacyjny 7dejs?
No.
O, dzień dobry. Chciałbym się dowiedzieć, czy Pancho już przyjmuje audiencję.
Zaraz sprawdzimy w kalendarzu. Muszę tutaj podejść do biskupa prowincjusza. Akurat teraz leży na wycieraczce, ale nie, ale jest szansa, myślę, że przyjmie.
Ale on leży, ale z krzyżykiem jakimś leży. Aha, czyli on już wita od progu.
To jest mało powiedziane, jest w tym głębsza symbolika.
Dziękujemy przede wszystkim za to, że uchowaliście Pancza Franciszka I. Jesteśmy wdzięczni. Nie tylko my, ale cały świat. Tylko ważne informacje. I tym optymistycznym telefonem żegnamy się z Państwem do jutra. Widzimy się w czwartek punktualnie o godzinie 15. Pa, pa!